Pani Marszałek, Wysoka Izbo, kilka lat temu król dopalaczy Jan S. podżegał do zabójstwa ministra Zbigniewa Ziobro, oferował sto tysięcy złotych, został na szczęście aresztowany, postawiono mu czternaście zarzutów karnych, ale wszyscy pamiętamy, że wtedy, kiedy prze, przebywał w aresztach śledczych w Wołowie i w innym areszcie śledczym, proponował łapówki, czy to za dostarczenie telefonu komórkowego, czy za badanie lekarskie, po to, żeby mógł robić własne interesy. My wypowiedzieliśmy walkę mafią, między innymi mafią vatowskim, mafią dopalaczowym i ci ludzie dzisiaj właśnie siedzą w więzieniach. I dlatego jestem pełnym zwolennikiem tej reformy ministra Zbigniewa Ziobro, aby wzmocnić służbę więzienną, aby nie było żadnych możliwości popełniania przez mafiozów, którzy grasowali bezkarnie w czasie, w czasie rządów Platformy Obywatelskiej i P S L u, zarabiali miliardy złotych, a dzisiaj siedzą w więzieniach, nie mają prawa popełniać żadnych, żadnych przestępstw w zakładach karnych. Jestem zwolennikiem wzmocnienia profesjonalnego, kompetencyjnego służby więziennej. Dziękuję.